Jesteś uczciwa?
Proszę?
Jesteś piękna?
Nie widać?
Jeśli jesteś uczciwa i piękna, uczciwość twoja nie powinna mieć nic do czynienia z twoją pięknością. Hmm?
Muszę do kibelka.
Wszystko, co związek ma z przyszłym mym bytem,
To coś mi zlecił, to tylko wyrytem w księdze mojego mózgu pozostanie.
tak mi dopomóż wiekuisty Panie.
Wiarołomna niewiasto.
Łotrze, uśmiechający się bezczelny łotrze.
Muszę to sobie zapisać, że można nosić na twarzy uśmiech, a i być łotrem.
W Danii przynajmniej.
W Polsce
Na pewno.
na pewno
No i co?
Barańczak.
Paszkowski.
Panowie, kończymy na dzisiaj.
Proszę?
Co?
Na dzisiaj koniec.
No, dzisiaj nie koniec.
No niestety tak.
No niestety nie.
A jednak.
No my się nigdzie nie wybieramy, prawda?
Zobaczymy.
Wow!
Puść go, troglodyto! My jesteśmy żywą, streszczoną kroniką czasu.
Już, już, spokojnie, pan ich zostawi, już ich zabieram. Stać mi tu spokojnie, po taksówkę dzwonię. Halo, dobry wieczór. Poproszę taksówkę pod knajpę teatralną. Tak, jak najszybciej.
Widzisz, Hamleta nie grasz dla publiczności, tylko grasz dla siebie. Jak to przejdziesz, to zaczniesz się zastanawiać, czy już jesteś na starcie, czy może jeszcze nie dotarłeś do tego miejsca. To jest jak Tour de France. Jak nie wystartujesz, nie będziesz wiedział. Wierzysz mi?
Panie Grzegorzu, najlepszemu Hamletowi w historii tego teatru miałbym nie wierzyć.
Ty w dupie byłeś, gówno widziałeś.
<laughs> No jak? Kto mógł być lepszy?
Wiesz co? Wywal tego barańczaka.
No już, ucałowaliście się? To do łóżka i spać. Cześć.
Cześć. Spać. I śnić może. Ej, kolego. Co to jest? Zaraz, momencik. Panowie. Hej! Panowie, wy tej porno co oglądacie, a tam profanacja jest.
Misiu, chodź, zobacz. O.
Co to jest?
No jak to, kto pana dyrektora nie poznajesz? A to jest nasza nowa gwiazda. No już nie będziesz głównych ról grywał, misiu, no.
Weź to wyłącz, co cię to obchodzi, to są prywatne sprawy.
No chyba, że zainwestujesz w bazylinkę i wiesz, <clears throat> odbędziesz prywatne konsultacje u pana dyrektora.
Ej, ej, trochę szacunku dla chlebodawcy, co? Wiecie, co tam leży pod teatrem?
No coś leży, no.
To może warto coś z tym zrobić, co?
No, no nic, no niech zrobi ten, kto zrobił.
Znaczy kto?
Misiu.
Ale przecież ten człowiek tam stoi cały czas.
No ale co ty nam nowego możesz tutaj powiedzieć? Przecież my tu wszystko wiemy, wielki brat patrzy.
No i co?
No i nic.
Ale ten człowiek to zrobił?
No przecież nie ja.
A skąd możesz wiedzieć? Może pies?
Dobra, panowie, co zamierzacie z tym zrobić?
Nic.
Jak to nic?
Panie Michale, my nie sprzątamy, tym się zajmuje sprzątaczka.
No to może wezwijcie kogoś, co? Panie Zbyszku, pan też przeciwko mnie?
Eee. O tej porze porządni ludzie śpią.
Gówno leży pod teatrem i nikogo to nie obchodzi?
Misiu, ono tutaj. No.
No. Piliśmy dzisiaj trochę? Hmm? No to może idź i sam posprzątaj.
Przepraszam, ja mam sprzątać?
Hmm.
Chyba każdy ma jakieś zadanie w tym życiu, prawda?
Ale panie Michale, rano ktoś posprząta.
Nie ma rano! Wiecie, co wam powiem? Świat wyszedł z formy. I mnie to trzeba wrócić go do normy.
Zobacz, jak to wszystko pięknie oświetlili.
Pan to zrobił? Proszę to sprzątnąć. Nie wstyd panu? Wie pan, że to jest teatr?
E!
Co, e? Mówisz do mnie e?
Co chcesz od niego?
Spierdalaj, spierdalaj, spierdalajcie.
Chcesz zostać w ryj, cwelu zajebany?
Ej, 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 ej!
Co ej? Co ej? Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Co czekaj?
Panowie ślepi jesteście, nie widzicie, co tam się dzieje?
No kurwa, to trzeba było od razu tak powiedzieć.
No.
Zbieramy się. Co? Mordy was swędzą?
Luzik, my do aktora.
No, no.
Suroweczkę my nie poznaliśmy, nie? Ja ci kurna znam z tego, z serialu, nie? Że moja siora to ci uwielbia.
No, no, mordo, sorry za tamto. Myśleliśmy, że do tego, bezdomnego się przyjebałeś. No. Kopnij autograf.
Nie ma autografów. Sprząta pan to czy nie?
Co? Czekaj. On to zrobił?
O, ale co, ale czego? Ale uspokój się, uspokój się, zostaw go. To jest teatr, cywilizacja, nie chleb.
Ej, spierdalać stąd powiedziałem!
Tak? Koleś. Ja do aktora, tak?
Zbychu! Zbychu!
Kolego, apeluję o spokój.
Okej. Już, luz. Dobra?
Halo, Straż Miejska? Proszę pani, ja tutaj stoję właśnie pod Teatrem Narodowym i chciałbym zgłosić zanieczyszczenie chodnika. Pewien człowiek, który tu stoi zresztą cały czas, zostawił po sobie odchody, których nie chce sprzątnąć.
Ty, lalka! Bo tu jest ten y, aktor, co, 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 co go tak lubisz, nie? No gdzie, gdzie, no?
Pod Teatrem Narodowym mówię pani, tak. Odchody.
No ten taki śmieszny, co, co, co to z tym, z Karolakiem i tym, y, Barciakiem grał, no, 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 no to dawaj, nie?
Przepraszam, a czy pani wie, że jutro rano mam, znaczy yy, dzisiaj rano mamy yy, obchody stulecia teatru? Obchody, nie odchody.
A tak do niej przywiązany nie mógł ścierpieć, aby lada przyostry powiew dotknął się jej twarzy. Ona zaś, trzebażbym o tym pamiętał, wieszała się mu u szyi tak chciwie, jakby w niej rosła żądza pieszczot w miarę zaspokajania jej. I w miesiąc potem, oprecz z tą myślą słabości, nazwisko twoje kobieta. Z czego to?
Mickiewicz?
Niech pan zatrzyma.
Stało się coś?
Niech pan zatrzyma! Wysiadaj.
Żarty sobie robisz?
Wysiadaj, powiedziałem! A pod teatr, proszę. Narodowy.
Żartowałam, głupku, no przecież wiem, że to z tego waszego głupiego Hamleta, no! Do głupku ty jeden, czym wy się tak podniecacie, no? Gówno, kogo ten wasz teatr obchodzi? I tak połowa ludzi śpi przecież na tych waszych przedstawieniach.
No. No i co, panowie?
No i nic.
Jak to nic?
No nic, kurwa.
I, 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 jeżeli nie ma sprawcy, i, i, nie możemy wdrożyć sprawy.
Ale jak to nie ma sprawcy? Dowód jest, sprawca też jest.
A, a i, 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 jak pan może udowodnić, że to ten człowiek?
Monitoring?
To weź kurwa zadzwoń na policję, niech się sąd tym zajmie, tak?
Na policję, tak? Wy się tym nie zajmiecie.
A dlaczego my?
A ty piłeś coś w ogóle?
To idź pan. Halo, dobry wieczór. Ja chciałbym zgłosić incydent pod teatrem Narodowym. Mhm. Można tu przysłać jakiś patrol? Dobrze, czekam. Mhm. Tak, już tłumaczę.
Przepraszam, możemy autograf?
Nie teraz. Proszę pani, zakłócenie porządku.
Smile!
Bardzo poważne, tak.
Zakochane w sobie dupki. Wstają rano i już robią miny do lustra. Sztuka o myciu zębów i wyciskaniu pryszczy. Sztuka o goleniu. Sztuka o wycieraniu twarzy ręcznikiem.
No i co, panowie?
Pił pan coś?
Proszę pani, jakie to ma znaczenie? Zróbcie coś z tym.
A wie pan, co to jest M P O?
Proszę pani, wiem, ale co z tym facetem, co? A nie, rozumiem, czyli każdy może sobie przyjść i nafajdać na Teatr Narodowy, tak?
Pa, panie, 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 nie ma pan po co policji wzywać? Dawaj, Wandzia, Wandzia, zbieramy się.
Przepraszam, dasz mi ten autograf?
Słuchaj, nie mam teraz czasu.
Ej, ej, kochani, słuchajcie, pojedźmy do mnie, ja mam wódeczkę, aktor postawi taksę i zrobimy jakąś imprezę, co?
Cześć, mała. Ja za chwilę kończę robotę, może skoczymy na jakieś balety?
Odczep się!
Aluno cię kurwa mazak?
Spierdalać powiedziałem! Dokumenty!
Dokumenty, kurwa.
Znowu się wpierdalasz?
A kto tu kurwa pierwszy był, co?
Zajmij się psim gównem, od tego jestem.
Spokojnie, Wandzia!
Ty, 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 a ty może najpierw zadzwoń znowu tak jak ostatnio na komendę, to się ucieszą, że ich budzisz o tej porze, co?
W, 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 według re, re, regulaminu służby...
Zamknij mordę.
No chyba ty, kurwa.
Wandzia, Wandzia, spokojnie. To wy spiszcie i sprawdźcie tego, my tego drugiego i... Spadajmy do domu, co? Wandzia? Mhm. Okej.
Stać mi tu.
Stać mi tu.
Więcej jest rzeczy na niebie i ziemi. Więcej jest rzeczy na niebie i ziemi. Więcej jest rzeczy na niebie i ziemi.
Masz tu takie, taki pokoik w teatrze? Słyszałam, że aktorzy mają tutaj takie. Nigdy nie byłam w takim. Ile taki pokój ma metrów kwadratowych? Pokażesz mi?
Co? Co?
A powiedz takiemu, żeby poszedł do pracy, skoro nie ma roli. Nie no, on artysta, nie zhańbi się pójściem do biura. Będzie siedział w domu i miał doła. I czekał na telefon. No bo jakby go odebrał, gdyby był w pracy?
Co ty, szmato, robisz?
O co ci chodzi?
Co się podpierdalasz do mojego chłopaka?
Weź się odpierdol, jak on twój.
Taka z ciebie kumpela?
Chyba twoja stara.
Już mi raz taki numer wycięłaś.
Ej, dobra, laski, spokój, okej?
Chyba ty.
Chodźmy stąd, bo tu zaraz będzie dym. Ja mam w domu wódeczkę, to zrobimy jakąś imprezkę, okej?
Ty!
O, panie Grzesiu, dobrze, że pan jest.
Co ty sobie myślisz, co?
Ale panie Grześku, co się stało?
Co? Mało ci? Jeszcze musisz dupcyć moją panienkę?
Ale panie Grzegorzu, palcem mi nawet nie tknąłem.
A kto ją za dupę na parkiecie trzymał, co?
Ale mistrzu.
Co się tu dzieje?
To do domu na razie nie pojedziemy. No co? Znowu?
Mówiłam ci, żebyś nie mówił do mnie przy ludziach, Wandzia.
Panie Michale, dlaczego pan nie śpi? Jutro ma pan bardzo ważny spektakl. A pan, panie Grzegorzu, jeśli się nie mylę, znowu pił?
Panie dyrektorze, przecież to od razu widać. Obaj w dupę pijani.
Może mi panowie powiedzą, co tu jest grane.
Yy, tak, panie dyrektorze, ja. Yy, otóż yy, ten oto człowiek tutaj, no, że tak powiem, yy, wypróżnił się pod teatrem.
Proszę?
No tak, właśnie, ja próbowałem jakoś opanować tę sytuację, ale...
Michał, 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 chłopaku, ty się nie kompromituj. Nie wstyd ci przed panem dyrektorem.
Albert?
B- bez odbioru.
No i? Kornel!
Yy, yy, ma, ma, mają, mają prze, przejebane.
Chciał uciec, ale go przytrzymałem.
Nigdzie nie uciekałem.
Dobra, ty spierdalaj, a ty jedziesz razem z nami.
Po co, panie władzo?
No to, dobra, to jakby co, to będę u siebie.
Poszukiwany jesteś za włamanie. Słuchaj, zbieraj się, my naprawdę czasu nie mamy.
Ale ja się nigdzie nie włamywałem.
Nie, nie, nie. Powoli, powoli. My go zabieramy, bo my tu pierwsi, kurwa, byliśmy, tak?
Odsuń się, bo ciebie też zgarniemy.
Spokojnie.
Spróbuj mnie tylko tknąć, kurwa.
Ty gruba się nie wiesz, z kim zadzierasz.
Wanda.
W, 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 w.
Zamknij mordę!
Powiedz, że to ty, przecież cię poznałem.
Pan, panie Grzegorzu, zna tego człowieka, tak? To może pan mi wyjaśni jego zachowanie.
A co? Ty już go nie poznajesz? To jest najlepszy Hamlet w historii tego gównianego teatru. A być może w historii całego tego gównianego kraju. No, przypomniałeś sobie?
Pani władzo, ja, ja naprawdę nie wiem, o co chodzi. Ale ja nie krzyczę.
Czyje dokumenty nam dałeś?
Dobra, lalki.
Swoje, a czyje?
Ja się zmywam, nic tu po mnie.
W co go znowu wpakowałeś?
Mniej wiesz, dłużej pożyjesz.
Zostawisz mojego brata samego?
Ej! Nic mu nie będzie. Nara.
Szmaciarz.
No, ty jesteś notowany.
Ale to jest jakaś pomyłka. Nie stawiam się, wyjaśnić chcę.
Niezłe jaja, nie?
Co tu się dzieje? A co się tam chodzi?
Dzieje się, dzieje się, no.
Tylko go tknijcie, to was załatwię. Stój! Zostawcie go.
Daj spokój, dziewczyno. Nic nie zwojujesz.
Broń się, psie pierdolony.
Coś ty powiedziała?
Spokojnie, panie władzo.
Co pani jej robi? Kobietę bijesz? Co? A! A ty...
Super, super! Nie, nie, nie daj mi się po, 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 ponieść, po, ponieść e, emo, emocjom.
Przez ciebie poszedł na dno. Dlaczego go wyrzuciłeś? Bo był lepszy od ciebie, co?
Nie, ponieważ chlał tak samo jak ty.
Ale przestał, jak go wykopałeś na bruk.
I przestał przychodzić na próby.
Bo przychodzenie na próby z tobą to jest strata czasu.
Tak?
Tak.
Tak, to więc nie będę marnował twojego czasu. Jesteś zwolniony.
Ty, ty to możesz sobie zwalniać, rozumiesz? No ty, a!
Wiesz co?
No!
Ja mogę.
No to już.
Co to jest?
Gówno. <laughs> Gówniany dyrektor.
Mówiłem ci, że to prowincjonalny beton?
Słuchaj, i to jest właśnie zajęcie dla ciebie.
Nie daj się sprowokować, nie daj się sprowokować.
Jak ty śmiesz?
B -b Będzie trochę protokołów do spisania, nie?
Ty, a dlaczego wybierzecie tę dwójkę?
A co, mam ci ich na pół przeciąć? Ty się ciesz, grubasie, że ci się udało jednego przewrócić.
Ty, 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 ty. A ty się ciesz, że stara uratowała cię przed tą małą.
Wyprowadzić ci jedynki na spacer?
Czego znowu?
Do niczego się nie przyznawaj!
U uciekł.
To co, ty ślepy jesteś?
Kajtuś, hmm? Zobacz, biją się.
Ty gwiazdo prowincjonalnego teatru, wiesz co? Mam ciebie dość. Tak samo jak tych twoich żartów i tych gównianych interpretacji, wiesz?
Panie Michale, proszę się uspokoić.
Panie dyrektorze, mnie bije.
Ja cię dopiero zaraz ubiję, ty. ty.
Rysiu, nie bij go.
No powiedz, co u ciebie. Dlaczego ty się nie odzywałeś? Co ty myślałeś, że ja ci nie pomogę? Wiesz, ja wtedy miałem problemy z dziewczyną, ale nie wiedziałem, że z tobą jest aż tak kiepsko, wiesz?
To co, zbijamy ich? Ile do was wejdzie?
Zmieści się trzech, jak ich upchamy.
No, a reszta do nas.
Co? Co jest? Co jest? Spierdalać ode mnie! Co jest? Zostaw go! Ała! A, pierdol!
Ale, ale jak to? Ale panowie, przecież ja jestem aktorem, wypraszam sobie. Nie, nie, ale to, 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 ty chamie, ty, ty, ty,
Zamknij mordę!
Ja sobie wypraszam. Dowie się o tym prezydent.
Zamknij mordę!
Polska jest więzieniem. Zamknięty w skorupce orzecha. Jeszcze czułbym się władcą nieskończonych przestrzeni. <laughs>
Ciągle gadają, jak baby. Ciągle o sobie. Najpierw jakie to genialne ostatnio dzieło przeczytali, potem jaki głupi reżyser, zespół kretynów. Potem stres przed premierą, stres po premierze, stres, że nie ma następnych propozycji. Ciągle gadają.
Super.
No.
A pokażesz mi ten pokoik?
A to za chwilę, za chwilę, dlatego że teraz mamy najważniejszy punkt programu. Zobacz, gdzie jesteśmy, zobacz. No. Gdzie jesteśmy?
Na scenie.
Na scenie, tak. No.
Mm.
Mm.